Good morning, Wietnam. Dzień przywitał nas deszczem. A my wybieramy się powoli na śniadanie. Dziewczyny już tam są, a rodzice mają wolniejszy start. Bo wczorajsze oczy zielone, zielone i miłość z Zakopanem było po prostu hiciorem imprezy. Zmęczeni po wczorajszym? Nie. Głowa nie boli? Nie.
Naprawdę nie boli.
Poważnie to. Bo to przecież góry. No idziemy sobie na śniadanko. Dzieciaki już tam sobie są. O, widzę babcię.
O.
Już chodzi sobie tam. Zobaczymy, co oni tam wciągają. I idziemy sobie też coś powciągać. Stwierdziłem, że dawno nie było nagrywania kotleta, więc o, popatrzcie sobie, taki makaronik z pesto, pierś z kurczaka, groszek i shawarma. Babciunia tutaj co ty sobie wzięłaś?
Paella jakaś, kurczaczek i rybka.
O, warzywka z jakimś sosikiem.
I warzywka. Tak.
Blanka poszła jeszcze po coś do picia, ale ona to shawarma i ryż, shawarma i ryż. No, a mama jeszcze z Martą wybierają.
Mam groszek i nie wiem, co to jest.
No.
E, mam ryż.
No.
Mam kurczaka z pomidorem i mam rybkę.
Tak. Mmm, fajny wybór.
Patrz, bo też mam.
A ty, kochanie, co sobie wybrałaś?
Szawermę, rybkę, hummus, ryżyk, warzywka.
Mmm. Blanka walczy z jalapeno.
Bardzo podobne, ale mi smakuje.
<laughs> Ostre?
Ja lubię białą rybę.
Mocno ostre.
Ja lubię. Przebrałaś się?
No.
Koszulkę i strój.
Koszulkę potem pewnie zdejmę.
No. Idziemy zaraz na basen, nie?
No.
Jeszcze śniadanie, kaweczkę tutaj chcemy dokończyć. O, przybiegła druga. Co, kochanie, masz strój? Pokaż, bo nie uwierzę. <laughs> Tak naprawdę nie musiałaś tej bluzki już zakładać.
Naprawdę, ale tutaj nie można. Tak.
A, no dobrze, tak. Przestrzegasz zasad, bardzo dobrze. A babcia jest w pokoju?
No właśnie wszystko.
Tak, Blanka zajęła nam fantastyczne miejsce w koszyku. <laughs> Idziemy teraz po ręczniki, żeby tutaj położyć. A ty siedź i pilnuj, Blanka, tego miejsca.
Marta, tam połóż to. Marta.
I dwa leżaczki. I tutaj będziemy na razie dzisiaj w tym baseniku się moczyć przez pewien czas.
Ja zajęłam, zajęłam ten kosz.
A kto wszedł do basenu, dziewczyny?
Babcia.
<laughs>
Babcia robi rehabilitację.
Tak. Kusiła się babcia dzisiaj na basenik i bardzo fajnie.
No.
Tutaj jest bardzo głęboko.
Fajna, ciepła woda.
Okej, tutaj jest lepiej.
Bo jestem teraz na schodach.
Na schodach jesteś. No, a kto do nas przyszedł? Tata?
Idzie.
Tata. Tak?
Dzień dobry.
Eja!
Bardzo głęboko.
Tu jest bardzo głęboko?
Zobacz, w jakim doborowym towarzystwie będziemy się dzisiaj kąpać.
No nie dla taty. Jest metr czterdzieści.
No, pływajcie, Marta. Z tatą.
Wypływajcie, a babcia się rehabilituje.
Babcia będzie ćwiczyć? Tak. A ja relaksuję.
I tak jak galaretka, taki bo. Okej,
No to już nie od kremu do opalania. <laughs>
Te.
Wow! O, o.
Nie udało się.
Babcia ćwiczy, wciąż ćwiczy.
Rehabilitacja, tak.
Rehabilitacja. No. Pięknie.
Cisza, spokój, nic się nie dzieje. Ale tu się dzieje. Dziewczyny wyczaiły jacuzzi w środku, w klimatyzacji. No i się tak pluskają. A my chodźmy sobie o tam, koło tego pana. Posiedzę sobie trochę w ciepełku i zobaczymy, jak będzie. A wy się tu plumkajcie. Jesteśmy na siłowni z takim super widoczkiem. Zawsze jest pełen telewizor, nie? Na bieżni.
Ale pokaż ten widok.
To jest ten hotel, w którym jesteśmy teraz.
No.
Nasz pokój jest, o jest, tu.
No gdzieś tu. Idziemy sprawdzić, jaka woda jest dzisiaj. Zimna, ciepła.
Czy jest mokra?
Mokra to na pewno.
Może gazowanej dolali?
Ale sprawdzimy, jaka jest. O jest, o jest, ale zimna.
Ale zimno, co?
O jest.
O kurczę.
To chyba nie skorzystamy z tamtej atrakcji. <laughs>
Oj, chyba nie.
Jajka się skurczyły i są po kolana tylko. Ciepło to tu nie jest. Habibi, I love you, I love you, Habibi.
Fajna droga. Gdzie idziemy, mężu?
Tam.
Tam.
Ja chcę taką falę.
A gdzie jesteśmy? Tu.
Tu. A kogo trzymasz w ręku?
Tam jest. Mama, patrz. Jak ładnie.
Wodę mineralną.
W ręku kogo?
Wow, jak ładnie.
Ambasadora Polski U A E.
Tak.
I podobno robi interesy tutaj z Ras Al Khaimą, gdzie jesteśmy.
Mm. No dobrze. Idziemy sobie zobaczyć.
Będzie. Blanka, a wiesz, że ty tam chcesz iść, no to możesz iść. Wiesz, że jak ty tam chcesz iść? Ja хочу, я хочу! Пап, я хочу!
No, Martusia, to jest twój pierwszy raz, tak?
Ja czekaj, ja się boję, bo...
Nie ma się czego, kochanie, bać.
Ja, ale patrz.
Pan jest, pan się przesunie.
Pan się przesuwa cały czas. Możesz jechać.
Wow.
Fajne! Fajne!
Blanka zjechała i podzieli się swoimi okularkami z Martą.
To są Marta okularki.
<laughs>
No Marta, trzy, cztery, Tarzan.
Trzy. Tam musisz popłynąć, tam do tej waluty. Ale nie może. Ja są tutaj, nie, to jest nie
O. Nie ma tu wchodzenia.
No, trzy, cztery, dawaj! O, i pięknie.
Jeszcze raz!
Na...
Ready, steady, go!
Na...
Nagrałaś? Trzy, cztery.
Nie! Mama, uważaj! Mama, co ty zrobisz? No i teraz chodź! Chodź!
Ale fajnie.
Chodź!
Teraz się puść!
No i teraz chodź.
Puść!
Puścić?
To nie, nie będzie, nie pójdziesz tak, o.
<laughs> Co, zimna?
Dałam radę!
Mama, patrz, zostań tu na chwilę, pokażę ci, jak się to robi, okej? Ja nie muszę iść.
Zaraz.
Wow, jesteśmy w trzy! Ale to jest pięknie, Marta, nie mogę się napatrzyć.
No, nie też. Szkoda, że to ostatni dzień.
To wie... Ostatni dzień, cały dzień. Jutro wyjeżdżamy.
Szkoda.
No szkoda. Ale wiesz, jak to jest, że wszystko co dobre szybko się kończy, nie, Marta?
Szkoda. Ale i tak jeszcze mamy całe, całe dwie dni.
Całe dwa dni.
Dwa dni na to dzisiaj i kawałek jutro.
<laughs> Kawałek. Jest tu przepięknie. A wy co macie tam pysznego?
Tego.
Ciasteczko. Mm. Widziała mama tutaj polskiego gościa w gazecie?
Tak, nawet doczytałam się, że powstała w Emiratach szkoła katolicka. I emir i szejk był na otwarciu.
Wow.
Mm.
Co ty tu zrobiłaś? Pokaż. Jeziu, żyjesz? Ono, całe szczęście, całe szczęście.
Trzy, cztery.
<laughs> Niezłe. Leci sobie bajka.
To jesteś ty. A ja to twoja długa.
A dziewczynki tną w fifę. To jeszcze samochody, takie inne gierki. Ale normalnie grają w fifę. Marta jest u góry. Blanka już też tam wchodzi. Będą zjeżdżać na tym pomarańczowym wężuchu. Tutaj mamy jeszcze skakaczkę. Jeszcze jesteś u góry? Jeszcze nie? Kiedy?
Teraz jedziemy. A potem ja jadę.
I bum! Przypłynęła bomba.
Czekaj na mnie. Jadę.
Jedziesz. Bum! I to nie była już taka bomba.
Teraz ten wybuchnięciem.
No dobra. Na tą wielką tutaj?
A więc trochę się odsuńcie.
Ona jest szybsza, nie?
Trochę się odsuńcie, dobrze?
Dobra, trochę się odsuniemy. Dobra.
Jedziemy na pierwsza.
Weszły. Blanka pierwsza. No to zobaczymy, co to za bomba. O, ale szybka bomba.
A masz jeszcze wystrzelcie mieć jeszcze większe.
Marta druga. Teraz będzie jakiś splash. Uhu. Ale niezłe.
Faktycznie.
No Marta, niezły splash zrobiłaś.
No to tak.
Basenik nasz. Babcia tam sobie siedzi, coś tam robi, a my teraz idziemy spenetrować ten tutaj odcineczek hotelu. Tam jeszcze nigdy nie byliśmy, a podobno tam jest w ogóle jeszcze jeden basen. Także idziemy to ogarnąć, zobaczyć. A my to mieszkamy w ogóle w tamtą stronę, tam, tam chyba z kilometr, kurna, stąd. Co, Marta? Idziemy ogarnąć jeszcze jeden basen?
Powierzchnia tego.
No tutaj taką mamy niezły widoczek na ten cały basenik, nie?
O, widzę basen.
Duży. Pod palmami, wszystko, ale tu podobno jest jeszcze jeden basen. Tak. Widzę już leżaki, to musi być jeszcze jeden basen. No i znaleźliśmy basen. <laughs> Tylko taki trochę jest nie w użyciu. No. Ale napełniają, napełniają. Może za tydzień już będzie. <laughs> Nie no, ewidentnie tutaj jest jakiś remont tego całego miejsca, więc nie do użytku. Także wracamy. Tam, gdzie muzyka i koktajle, nie?
Normalnie tak mi się tu podoba. Te palmy i ten cały resort. Nie, no myślę, że jest naprawdę fajnie, a dla naszej babci Kasi to już szczególnie. No.
Byliśmy się nad basen. Basen tutaj jest całkiem fajny. Zamówiliśmy sobie parę ciekawych rzeczy, ale nie po to was tutaj, chcę wam tutaj pokazać, że kręcić kotleta. Zobaczcie, tutaj tam jest kolejne żarcie. Dopiero co skończyliśmy jeść, a tu można dalej jeść. Niesamowite. Prawda, żona?
Tak.
Już nie jemy, co? Pełne brzuchy mamy, nie? Już tylko się nawadniamy. Ja sobie idzie na peeling. My zaraz robimy wspinaczkę i trampolinę. A dziewczyny, o, właśnie zjechały sobie.
A gdzie oni poszli? Co tam? <laughs> Blanka! Co taka radość?
Pijane są!
O Jezu!
Chodź, tata!
No.
Nie, cieplutka.
A że babcia miała musiała nas nagrać, to musiała też wejść do wody.
No właśnie.
<laughs> Więc mamy nagrane ewidentnie, że babcia się kąpała w morzu. No dobra, następne zadanie. Wspinaczka. Aniu, pomóc ci, kochanie?
Udałoby się.
No dobra, to się już nawet nagrywa. A tutaj, a tutaj dzieje się prawdziwy Beastmaster. Dziewczyny jak najszybciej muszą dojść do mety. To jest prawdziwy tor z przeszkodami. Tu nie ma emocji jak na rybach. Tutaj dzieje się prawdziwe wydarzenie sportowe. Marta już pokonała drągi, już pokonała liny. Teraz musi przeskoczyć nad przepaścią, przebiec po dziurawym moście i przeskoczyć na następne liny. Ale tutaj druga zawodniczka z Polski ma poważne problemy, bo zaplątała się w linach. Nie może sobie z tym poradzić, a tutaj Marta już prawie kończy, już prawie finiszuje. Idziemy zobaczyć, zrobić, zrobić relację z finiszu tej wspaniałej zawodniczki. Marta, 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 masz już sto trzydzieści punktów Beastmaster.
dziewięćdziesiąt punktów!
Brawo!
Co się dzieje z Blanką? Blanka tak już przeszła przez liny, rozplątała się, przeszła po dziurawym moście.
Ja mam dziewięćdziesiąt.
Teraz musi szybko robić finisz. Blanka, finiszuj, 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 jedziesz, jedziesz, jedziesz. Ciśnij, ciśnij, ciśnij. O!
To przez ten palec.
Marta wygrała, Marta wygrała Beastmastera dzisiaj.
Mam dziewięćdziesiąt.
Żona też się bawi, a w Ankorze dalej dzieje się magia. O tak. After brunch party. Do dwudziestej. Mają jeszcze półtorej godziny, no to się będzie działo.
Tak jest.
No.
Ma, nagrałeś?
<laughs> Nagrałeś. Żyjesz, Marta?
Tak.
No to dobrze.
Wow. <laughs> I następna.
I następna poszkodowana, też nagrałem.
Cześć. To ja. I palma, która mi odbiła. <laughs> Mamy tutaj taki fajny plac zabaw. O, wszyscy tutaj się bawią. Żona też się bawi. A najlepiej bawią się, o, tam u góry, w Anchor Barze. Impreza trwa i dzieje się magia. Tam gdzieś, o, to jest ten splash. No. Już myślałem, że już jesteście rozpędzone. Ale fajna huśtawa.
O mój Boże, dobra!
Się nic nie zaplączył u góry. Fajny system. Znaleźliśmy koronawirusa. Dokładnie tak go sobie wyobrażam.
O, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Trzy, cztery.
Wow! A nasza piosenka? Było morze, w morzu kołek, a na kołku był Na wierzchołku siedział zając
Wierzchołek. I nóżkami
przebierając śpiewał
śpiewał tak. Było morze, w morzu kołek, a na kołku był wierzchołek. Na wierzchołku siedział zając i nóżkami przebierając tak.
pośpiewał